No męczyłyście się strasznie w dzisiejszym spotkaniu. No porażka praktycznie w każdym elemencie gry zawodziłyście, miałyście ogromne problemy.
To prawda. Mówi się czasem, że się gra tak, jak przeciwnik pozwala. Na pewno jest to dobry zespół, ale my <laughs> pokazałyśmy momentami, że jesteśmy w stanie grać dużo lepiej od nich i to najbardziej boli, że ja w sercu czuję, że mogło być zupełnie inaczej, że to trzy dwa nawet wygrane dla nas mogło być, ale za mało, za mało było tych dobrych elementów. Z jednej strony można powiedzieć, że te kawałki dobre cieszą, ale to jest za mało, cały czas jest za mało. No i nie, nie, nie będziemy wygrywać, jeśli tego będzie tak mało, jak to będą tylko takie małe iskierki.
W początkowej fazie poszczególnych setów grałyście dobrze i potem przychodził taki moment rozluźnienia, dekoncentracji i traciłyście kolejne punkty i potem rywalki wam no, odjeżdżały już na bezpieczną przewagę.
Tak, niestety zauważam to w każdym meczu, że mamy te przestoje i te przestoje są w środku seta i czasem zdążymy jeszcze nadrobić, a w większości niestety nie, więc na pewno musimy nad tym pracować, żeby utrzymać koncentrację od samego początku do końca.
Dzisiejszy rywal, podobnie jak przed tygodniem Wisła Warszawa, postawiły wam no, wysokie warunki gry, którym wy nie byłyście w stanie sprostać. Od czego to zależy, że gracie tak w kratkę?
Ech. Nie chcę mówić, że to dlatego, że jesteśmy młodym zespołem, ale wydaje mi się, że młodość się właśnie tym e, pokazuje, że raz jest tak, raz jest siak, ale no my nie jesteśmy zadowolone, nie usprawiedliwiamy siebie. E, Za każdym razem w poniedziałek przychodzimy na halę, pracujemy ciężej, chcemy więcej. No i mamy nadzieję po prostu, że to zaskoczy w kolejnym meczu. Cieszymy się, że chociaż tego jednego seta udało się wygrać, no bo to już nie jest gołe trzy zero, ale jak najbardziej nie jesteśmy zadowolone, to nas nie zadawala, tylko wygrana jest zadowalająca.
No właśnie, sześć punktów po pięciu spotkaniach to chyba troszeczkę mało. Myślę, że zakładałyście przed rozpoczęciem tego sezonu, że ten bilans będzie w tym momencie zdecydowanie większy.
Tak, jak najbardziej założenia były inne, dlatego mówię, my nie załamujemy się, tylko w każdy poniedziałek przychodzimy, zaczynamy od ciężkiej pracy, w piątek na niej kończymy, więc naprawdę dużo z siebie dajemy i liczymy, że będzie lepiej. Jedynym pocieszeniem może być tak, że ostatnich dwóch rywali, trzech, było z tej górnej części tabeli, ale tak jak mówię, ja nie lubię się usprawiedliwiać, każdy z tych meczy mógł być wygranych, na to liczyłyśmy, że przynajmniej jakieś punkty wpadną, nie udało się, więc w poniedziałek od początku ciężka praca.
Powiedz mi, jak to jest pożegnać się z tą halą, bo to był wasz ostatni mecz tutaj w tej hali, hala idzie do remontu, no i będziecie musiały grać zupełnie gdzie indziej.
Z mojej strony jest, jak i drużyny, jest nam bardzo przykro, że musimy zmienić tą halę. Gram tutaj od dwa tysiące czwartego czy piątego roku, także to jest jakieś trzynaście lat, jestem tutaj. I no, nawet nie wiemy, gdzie będziemy trenowały i grały.
E, Więc no, no jest na pewno jakiś tam jakiś sentyment y, ta hala i y, no je, jest nam przykro.
To jest tak naprawdę ta hala, w której wyświęciliście swoje te fajne takie mecze, gdzie żeście walczyły, gdzie przychodziła spora rzesza kibiców i mogłyście się pokazać z jak najlepszej strony.
E, Dokładnie, nawet awansowałyśmy w tej hali w- y, do pierwszej ligi, także e, to wszystko się na pewno pamięta i tak jak właśnie ja i Justyna Raczyńska jesteśmy e, tutaj jakby od początku.
Panie trenerze, porażka dzisiaj, no po słabym meczu, w bardzo słabym stylu. Dlaczego tak się stało?
A kilka elementów nas zawiodło dzisiaj, szczególnie myślę wystawiaczki i, i libero. No, na libero zawsze mogłem liczyć do tej pory, a dzisiaj niestety nie dość, że sama nie zrobiła nic wielkiego, to jeszcze momentami przeszkadzała. Ale i tak jest lepsza od tych, które, których, które zastępuje i, i musiała grać niestety, tak. I no, myślę, że, że nie wierzyliśmy do końca, że nam się uda.
Początek trzech kolejnych setów, można powiedzieć, że miałeś, mieliście pod kontrolą i potem nagle przychodzi środek seta, gubicie się całkowicie i stąd te problemy w końcówce.
No, ja bym tego tak chyba nie określił, że się gubimy. No po prostu mamy w pełnym ustawieniu Klaudynkę w pierwszej linii yy, i atakują nad nią, nie? No, ona ma metr sześćdziesiąt cztery wzrostu, więc yy, dla takich szczygieł to chyba yy, jechała nad Raczyńską, to co dopiero nad Klaudynką, tak? No i, i, i wtedy robi się dziura w obronie, a że dziewczyna kopie jak koń, no to, no to ciężko ją obronić. Parę razy ją tam udało się podbić. Jak nie popełnialiśmy błędów, robiliśmy to, co ustaliliśmy, to, to, to prowadziliśmy i prowadziliśmy wynikowo, e, punktowo i jeszcze do tego e, wprowadziliśmy dobrą grę, nie? To od tego zależało, żebyśmy coś podbili z tyłu i przeprowadzili kontratak. No, wybory Klaudii w tych kontratakach były różne e, i to powodowało, że oni nam odjeżdżali na pięć punktów i, i ciężko było je dogonić. No to trzeci, czwarty set był taki, że, że no popełniliśmy mnóstwo błędów w wystawie.
Hala przy Siedleckiej idzie do remontu. Kawał historii zostawia pan tutaj za sobą, bo przecież ładnych parę lat pan tutaj pracował, z sukcesami zresztą, więc chyba taki sentyment i troszeczkę żal się pojawia.
No tak, ja mógłbym tutaj grać i trenować non-stop do końca życia, jeden dzień dłużej, bo tu jest fajnie, tu po prostu jest fajnie, tutaj tu jest przyjazne środowisko dla siatkarzy, dla siatkarek, bo z każdymi, z każdym inną drużyną piłkarzy, czy, czy z K P, z K P Police, czy z kimkolwiek innym zawsze możemy się dogadać, zawsze tutaj nigdy nie mieliśmy problemów.
Jakichś godzinowych z halą, dla naszej młodzieży, dla nas. No po prostu taka przyjazna atmosfera dla sportu tutaj jest. Nie ma jakiejś zawiści, nie ma jakby niechęci dopuszczenia nas do gry gdziekolwiek. A to się może nam przytrafić.